Cześć.
Witajcie
Znajdujemy się w hotelu Kasor pod Strykowem.
w Cesarce pod Strykowem. Mamy tutaj zaplanowane szkolenie z redukcji stresu 24 sierpnia, na które bardzo serdecznie Was zapraszamy. Chcieliśmy Wam pokazać trochę okolicy, to nie tylko hotel, ale także ta przestrzeń wody, <laughs> to moja rodzinna okolica. Także podczas szkolenia możecie korzystać nie tylko z sali szkoleniowej, na której będziemy prowadzić szkolenie, będzie część teoretyczna i praktyczna, ale także będziemy mogli skorzystać z tego terenu, przejść się, poczuć wodę, kontakt z naturą, zrelaksować się, więc przestrzeń będzie sprzyjała redukcji stresu.
Z tej przestrzeni, tak.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Do zobaczenia. Cześć.
Witajcie.
Znajdujemy się w hotelu Kastor w Cesarce pod Strykowem.
Nie Kastor.
Kastor? A co powiedziałem?
Kastor powiedział, że to nie jest Kastor.
Kastor? Nie? Kastor nie jest?
Kasor.
Kasor?
Chyba.
Boże, gdzie my jesteśmy?
Kasor.
Czuję się zestresowany. Cześć.
<laughs> Nie, jeszcze raz.
Cześć.
Witajcie. Witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w hotelu Kastor. <laughs>